Cześć, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj jest sobota i dzisiaj są urodziny mojego męża Jakuba. W sumie z tej okazji nic szczególnego nie planujemy. Kuba wczoraj wyszedł z inicjatywą, żeby zaprosić swojego kolegę z pracy, więc spoko, grillowy klimat w ciepłe miesiące jest rzeczą wręcz obowiązkową, tak żeby się tym nacieszyć. Ja teraz idę wstawić wodę, co by zacząć dzień od ciepłej wody, może nawet z cytrynką. I zaraz będę kończyła ciacho, bo wczoraj upiekłam biszkopt, dzisiaj będę robiła krem, galaretkę, truskawki, tego typu rzeczy. Zrobimy pewnie razem jakąś tam sałatkę i taką. Jeśli chodzi o ciasto, mam nadzieję, że biszkopt wyszedł mi dobrze. W każdym razie no tutaj została, widzicie, taka skorupka, więc to zaraz się odetnie. Biszkopt mi tak urósł dosyć fest, bo prawie na wysokość blachy. Więc tak się zastanawiam, czy po prostu, wiecie, kawałeczka nie odciąć i nawet, nie wiem, mogłabym w poniedziałek zrobić cake popsy. I tak o, jest kapkę różowe, bo po prostu miałam troszeczkę cukru zmieszanego z barwnikiem, bo robimy sobie sami watę cukrową, ale myślę, że to na smak nie wpłynie. Ja sobie powolutku zasuwam w łazience, już na kolanach przemyłam podłogę z płynem, bo nie wiem czemu, ale w łazience zawsze ta podłoga jest tak usyfiona, najbardziej chyba. Mam tutaj już drugą szklankę, kubek w zasadzie taki ten do kawki, wody z cytrynką, ale kawka oczywiście też jest zrobiona. Kawcia też jest, co by miało nie być. Zostało mi, tak jak widać, dosyć dużo tego kremu, więc mam pomysł następujący. Zrobię trochę deserków. Mam w sumie tą kaszę ekspandowaną, mam jakiś tam musli, więc myślę, że śmiało można zrobić takie deserki. Potem też dodać nawet trochę takich świeżych truskawek, trochę galaretki, jeśli zostanie. Także myślę, że to będzie całkiem dobry plan.
Cześć kochani. Ja mam pyszny deser, bo mamy za chwilę będą gości przyjechali, bo oni mają autka. Auta to Nasze też, ale nie wiadomo, co jest.
Pięknie, postaw, myszko.
O nie, to mi zabrał.
No wszystko jest. Wkładaj truskaweczki.
No bo ja mam gości dzisiaj, bo tata ma urodziny.
Mhm.
No i możemy też zjeść sobie powolutku na spokojnie deserki, więc papa, kochani,
Pięknie. Mamy taką trochę prywatną imprezkę. Jest ciasta francuskie, są takie churpasy, przepyszne oliwki z migdałem, jest winko, można imprezować. Cześć, dzień dobry, dzień dobry niedzielnie. I co? Dzisiaj Kubuś zaplanował dla nas jakąś wyprawę, więc ja wskakuję pod prysznic szybciutki, zresztą widać, że takie te włosy moje nie do końca, ale zaraz je ogarniemy, użyjemy tego spraya, który tak jak na początku nie widziałam efektu, tak powiem Wam, że im częściej go używam, tym bardziej widzę, że naprawdę te włosy mogą być takie fajne, takie odbite. Kwestia tylko oczywiście odpowiedniego użycia tego produktu, ale myślę, że tak jest z większością rzeczy, że trzeba po prostu się nauczyć. Potem co? Potem jakaś taka pielęgnacja, wjedzie ten produkt i będę się ubierać, będziemy jechać tak, żeby jak najwięcej z tej niedzieli skorzystać, tym bardziej, że ja dzisiaj pospałam sobie do za 15 dziewiąta, więc długo. Serum poszło w ruch i moje pierwsze wrażenie to, jak ono pachnie pomarańczami, naprawdę pięknie. No i tutaj mam tą mgiełkę, zaraz psiknę i powinien być good hair day. Ja tutaj w podróż zabrałam książkę, którą cały czas katuję, jakoś tak, no nie wciąga mnie za bardzo. To jest taka typowa, bym powiedziała, obyczajówka, że dużo jest takiej codzienności, właśnie rozterek dnia bieżącego i tak dalej, więc taka... Ale tak stwierdziłam, że po tej wezmę sobie książkę Mossa, więc tam na pewno będą dzikie emocje, także łyknę ją raz, dwa. Gdzie nas tata przywiózł?
Luciana Nida.
Jaki mamy przystanek numer 1? Lody! Lody zjedzone, więc idziemy dalej na spacer. Ale Kubuś fajnie wymyślił, żeby nie siedzieć w domu, tylko przejechać się, odkryć te Mazury.
A ja nie.
Się rozmazałam jak czarownica, w każdym razie tak nie o tym. My powoli będziemy zbierać się w kierunku domu, bo przed nami gdzieś godzina trasy, chociaż jeszcze jedziemy zobaczyć, czy coś ciekawego można zobaczyć. I co? Tak się śmiałam właśnie do Kuby, bo byliśmy jeszcze na takim obiedzie, czymś takim na pizzy. I w restauracji Kopi coś, napiszę Wam gdzieś tutaj tą nazwę, muszę sprawdzić. Jak dla mnie jest najlepsza pizza, jaką do tej pory jadłam. Ciasto super pięknie się trzyma, nie jest takie, wiecie, takie ciężkie, tylko właśnie idealne. Do tego jeszcze ser, który nie jest taki gorzki, nie jest słony, tylko po prostu przepyszny. No i to nam tworzy idealną pizzuszkę, także naprawdę. I się właśnie tak śmiałam do Kuby, że jak będziemy mieć chęć na pizzę, to tak będziemy <laughs> sobie jeździć godzinkę na pizzuszkę, a potem z powrotem do domu. Ale naprawdę była bardzo, bardzo dobra. W sumie rejs też był przyjemny, bo i on trwał godzinę, nie? Godzinę i chyba płaci się za to 15 zł od osoby, więc moim zdaniem naprawdę bardzo spoko. Tak właśnie można, wiecie, sobie posiedzieć, gdzieś tam w tle jakieś szanty, spokojnie, ptaszki sobie ćwierkają, woda, naprawdę idealne warunki. Czy jest coś więcej? Na pewno mnóstwo takich tych straganików z pamiątkami, z wszelakim badziewiem. A czy coś takiego więcej, więcej? Zaraz się przekonamy. A w domku czekał jeszcze deserek. W sumie jeszcze chyba sporo ich zostało, ale dobrze. Małe porcje to nawet dwie od razu wejdą. Cześć, dzień dobry. Ja jestem jeszcze w takim stanie <clears throat> wymagającym dobudzenia pełnego. Dzisiaj trochę nam się zaspało, wstałyśmy 7:20, więc wiecie, po prostu szybko, ekspresowe tempo, zrobić wszystko to, co podstawowe i obowiązkowe i lecieć do przedszkola, żeby na śniadanie się po prostu wyrobić, ale udało nam się na szczęście. I co? My z Daluśką zaraz tak myślę, że zaczniemy sobie tutaj ogarniać życie tak zwane, chociaż tak zmywarka rozładowana i <laughs> załadowana to jest zawsze dla mnie taki pierwszy punkt, który muszę zrobić najczęściej, bo zwykle po nocy ta zmywarka jest, wiecie, czysta, więc muszę ją rozładować, żeby zapakować kolejne rzeczy, które dnia poprzedniego się nie zmieściły.
I dzisiaj ćwiczę. Już wczoraj mówiłam do Kuby, że mi się nie chce. I on mówi, że doskonale to rozumie, bo on też ma z pewnymi rzeczami tak, że już wie poprzedniego dnia, że mu się nie będzie chciało. Tylko to obstawia, o co chodzi. I tutaj się tak na chwilkę zatrzymam, bo w sumie miałam Wam o tym powiedzieć. To już w ogóle wcześniej miałam Wam powiedzieć. Wiem, że z tymi ćwiczeniami czasem dostaję takie wiadomości typu to po co ćwiczę takie rzeczy, jest tyle form aktywności, które mogłabym sobie wybrać i nie mówić, że mi się nie chce, tylko wykonywać je z przyjemnością. To jest oczywiście prawda, być może znalazłabym coś takiego, chociaż wybieram to, co jest po prostu najwygodniejsze, najszybsze dla mnie, czyli bez żadnego telepania się teraz do miasta, żeby, nie wiem, stać w korkach, no bo to ja oczywiście musiałabym poczekać, aż wróci mój mąż, więc musiałabym jechać najczęściej w godzinach takich korkowych, żeby potem wracać i taka dezorganizacja jak dla mnie by nastąpiła, więc po prostu najwygodniej jest mi ćwiczyć w domu i tyle. Ja też tutaj, bo też kiedyś jeszcze często gdzieś tam przewijały się takie teksty, że o, takim ćwiczeniem w domu to można uzyskać jedno wielkie nic. To zależy jak dla mnie, co chce się uzyskać. Jeśli naprawdę chce się jak dla mnie jakoś tam rozbudować te mięśnie i tak dalej, to prawdopodobnie no, bez ciężarów nie da rady, chociaż ja się na ten temat nie znam. Więc no ciężko jest mi tutaj powiedzieć, że wiecie, no na bank nie rozbudujesz. Nie wiem, wydaje mi się, że do tego faktycznie potrzebne jest odpowiednie obciążenie. Ja ćwiczę z tego względu, że czuję po sobie, że brakuje mi odrobiny tego ruchu, tego przyspieszonego bicia serca, więc stawiam na jakieś tam cardio, na jakieś tam tabaty, na jakieś tam interwały. Jeszcze był taki czas, kiedy, nie wiem, coś mi tutaj, wiecie, coś nie łączyło, kiedy tak sobie myślałam, będę biegać, ale nie będę biegać, chociaż kiedyś biegałam. I tak o, dopiłam sobie kawcie, zaraz tutaj, wiecie, rozplanuję życie. I mam kolejny genialny plan, nagrać Wam taki tydzień pielęgnacji, pokazać właśnie, z czego korzystam, coś takiego innego po prostu, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo u mnie od pomysłu do realizacji jest często długa droga, zwłaszcza jeśli chodzi o takie filmy dłuższe i konkretniejsze, bo czasem jest tak, że mam pomysł na jakąś tam roleczkę, więc ja się od razu rzucam, bo to jest, wiecie, często gęsto parę sekund. Ale jeśli już coś jest takiego rozbudowanego, to zanim ja się do tego zbiorę, to Trochę musi minąć. Dobra, dojrzałam do tego i robię mały szachermacher tutaj, czyli wyciągam w końcu wszelakie takie naprawdę grube rzeczy, znaczy grube, no totalnie już nie na lato, bo jest ciepło, czyli sweter z dinozaurem, golf. I jeszcze jedna rzecz, którą chcę zrobić, wyciągnąć niektóre bluzeczki typu jak ta, albo taka tutaj zielona wystająca i przenieść to do Daluśki. One być może na Daluśkę będą troszeczkę dłuższe, ale trudno. Chyba już wolę po prostu, wiecie, żeby chodziła w ciut dłuższych t-shirtach, niż bawić się w jakieś takie kupowanie jej na chwilę. Po prostu to, co widzę, że na przykład u Lili może, no już tak niekoniecznie musi być, no to po prostu przełożę do Daluśki. U Daluśki też już zrobię taką rotację tych ciepłych i letnich rzeczy, tak żeby wszystko się zgadzało. Nie będziemy mieć chyba ten temat zamknięty w końcu. Wow, udało się. Tu mamy rzeczy głównie z krótkim rękawkiem, są jakieś takie 3, 5 rzeczy z długim. No ale są takie, wiecie, głównie takie do chodzenia na co dzień. Tutaj są sukienki, jakieś tam pojedyncze spódniczki. No, leginsy oczywiście, jakby było troszeczkę chłodniej, ale już jakieś takie te grube dżinsy odłożyłam dla Daluśki. A nie, zostawiłam dwie pary w razie czego, bo to wiecie, z pogodą różnie bywa. No i tutaj są już długie rękawki i cztery takie konkretniejsze bluzy. Tutaj jakieś takie cieniutkie sweterki. Wydaje mi się, że spoko. Nie chcę, ale muszę. Zatem buty są. Ciśniemy z tym, bo już godzina 11. A tu jest księżniczka. Trzeba sobie troszkę te obowiązki osłodzić, więc pyk, mrożona kawka i wymieniamy pranie na suszarce. To może jeszcze kawałeczek ciacha, które jak dla mnie, nieskromnie powiem, wyszło bardzo, bardzo dobre. Takie, wiecie, jak to się mówi, nie za słodkie, tylko takie akurat. Dobra, dziewczyny, na szybkości pokazuję Wam parę rzeczy z mojego zamówienia, przy którym Kuba powiedział, że <laughs> chyba trochę wyobraźnia mnie poniosła. Pościele. U nas te pościele coś się zużywają, tak szybciej bym powiedziała niż nasze i niektóre bardzo brzydko się podopierały, więc jak był jakiś tam wcześniej wypadek, tak pościele muszę wyrzucić, bo po prostu są z plamami. I tak, zamówiłam taką ładną w Dinusie, już tutaj widzicie Dinusia i drugą w Biedronki, bo moja Lila jest kropeczką Biedroneczką, po prostu tak się nazywa jej grupa.
I wydaje mi się, że za te dwa zestawy wyszło coś około 50, może 60 zł, więc wydaje mi się, że ogólnie dosyć dobra cena. No i tak, reszta rzeczy chyba idzie generalnie do zwrotu, bo na przykład tak, no tutaj mam takie podkładki, one są bardzo ładne, ale no tutaj pojawiło się pytanie, czy my będziemy z nich korzystać. Mam spodnie przepiękne, ja nie będę Wam ich nawet przymierzać, one są generalnie w zielonym kolorze, ale no nie doczytałam, modelka, która prezentowała je na sobie, miała 1,77 m, więc są na mnie dużo, dużo, dużo za duże. Koc taki, ale coś tak mi do końca on nie leży. Kurtka SK niestety jest za mała, więc zamówiłam sobie M-kę, bo generalnie ta kurtka, powiem Wam szczerze, bardzo mi się podoba. No mamy jakiś miks wszystkiego, wszystkiego i niczego. Ale tutaj jeszcze Wam pokażę, bo po prostu Kubek to zobaczył. To powiedział, że no matkę poniosło. To są takie kółeczka do serwetek marmurowe, mówię, na jakieś przyjęcia, na jakieś święta, ale nie, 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 nie zostają, wracają. Zamówiłam w ogóle dwa takie zestawy, czyli 8. Piniata z jakiegoś tam poprzedniego zamówienia zostaje. Będą urodziny za jakiś czas. I wtedy ją wykorzystamy na pewno. A jeszcze coś Wam powiem, bo właśnie odnośnie tych urodzin, tak któregoś dnia sobie siedzę i mówię, ja pierdzielę, do tych urodzin to przecież jeszcze jest tyle czasu, bo to październik. Ale potem tak sobie siedzę i myślę, no dobra, no mamy czerwiec, więc to zleci. W sumie nim się obejrzymy, a naprawdę zaraz będzie początek lata, czyli dla mnie to jest taka data z jednej <laughs> strony, jej, bo wiecie, wakacje się zaczynają, jak się chodziło do szkoły, to zawsze było takie, że czekamy do tego dnia, więc będzie na pewno ciepło, zaczną się te takie letnie spacery, jeziora i tego typu klimaty, ale to jest też dzień, od kiedy dzień zacznie nam się skracać. Więc wiecie, tu niby jej hura hura, ale mnie na przykład bardziej cieszy ten 21 marzec, bo wtedy ten dzień faktycznie widać, że on się staje coraz, coraz dłuższy, a teraz idziemy w drugą stronę, że dzień będzie coraz, coraz krótszy. I to zleci. Ja po prostu wiem, że to zleci jakoś tak zawsze, jak przychodzą te ciepłe miesiące, to czas po prostu tak mi zasuwa jak szalony, że ja chcę coś zrobić, i nagle przypominam sobie o tym tydzień później, że miałam przecież to zrobić no za chwilę, a tu tyle dni minęło, więc korzystajmy z dni, bo one tak szybko uciekają.
Sylia! Ale
No i w sumie przypomniało mi się coś, co miałam Wam pokazać w zeszłym tygodniu, czyli takie moje plakatowe inspiracje. Chyba mówiłam Wam, że pojawił się temat kuchni i że będziemy właśnie sobie kończyć tutaj pomieszczenia tak, żeby wyglądały tak, jak mają wyglądać. No i pomyślałam, że w sumie plakaty będą całkiem spoko takim urozmaiceniem. Klikałam od razu i takie do salonu. Te dwa moim zdaniem bardzo ładnie by wyglądały i takie do sypialni, czyli coś takiego, powiedziałam, bardziej naturalnego. No, to jest w ogóle super, wyglądałoby w salonie. Bardzo fajny klimacik. No i też od razu coś do kuchni i ja mam po prostu jakiegoś bzika ostatnio na punkcie czego? Cytryn, więc takie cytrynowe motywy, jakoś tak widzę Włochy, Grecję i te sprawy. Makaron też fajnie wygląda. Kawki w ogóle zawsze chciałam mieć w kuchni właśnie plakat z kawkami, to było takie moje marzenie odkąd pamiętam. Ten jest też bardzo fajny z tym rogalikiem, no ale na przykład ten, zobaczcie, jaki on jest ładny. Naprawdę bardzo mi się, albo ten, takie, wiecie, nieprzesadzone, ale moim zdaniem dałyby naprawdę bardzo fajny efekt. No i właśnie ten do salonu też mi się bardzo podoba, super. No, bardzo ładne. A tu mam koszyczek. A do sypialni chyba ten najbardziej jakoś tak by mi leżał, bo chcemy sobie narysować tą mapę i tak w sumie to chyba całkiem fajnie by wyglądało. No ale zobaczymy. Jest w sumie teraz spoko godzina, spoko temperatura, żeby troszeczkę ogarnąć warzywniaczek, bo pozarastał chwaściorami. W sumie teraz już mniej więcej widzę też, co jest tą właściwą rzeczą, co jest rzeczą zbędną, więc raz, dwa, trzy powyrywam i zaraz idę kończyć, robić kolację. Dzisiaj pomyślałam, że zjemy twarożek, coś takiego lżejszego po ostatnich grillowych klimatach. I co? Wróciłam z domu z takimi łupami, czyli ze szczypiorkiem. No bo robię twarożek, będzie jeszcze do tego rzodkiewka. Rzodkiewka może nie z działki, ale spokojnie do tego momentu też oczywiście dojdziemy.